W tym wideo pokażę Ci, jak możesz wysłać zdjęcia jednorazowego wyświetlenia w Messengerze. Jeśli uznasz to za przydatne, rozważ zasubskrybowanie i polubienie. Te zdjęcia mogą być obejrzane tylko raz i nie można zrobić zrzutu ekranu. To jest bardzo proste. Najpierw wejdź do konkretnej rozmowy, a następnie kliknij ikonę aparatu, która znajduje się tutaj. Otwiera się aparat. Jeśli nie ma dostępu, kliknij Zezwól tutaj, a potem ponownie tutaj, co dotyczy mikrofonu. Teraz zrób dowolne zdjęcie albo, jeśli chcesz wysłać je z galerii, naciśnij tutaj i wybierz zdjęcie z galerii. W moim przypadku po prostu zrobię zdjęcie. Musisz nacisnąć ten przycisk tutaj, który ma ikonę jedynki i okrąg z napisem OFF. Kliknij na niego, a następnie naciśnij niebieski przycisk. I to wszystko. Jeśli wyślesz to zdjęcie, będzie zdjęciem jednorazowym. Jak widzisz, tutaj możesz zdecydować, czy chcesz je zapisać w galerii. Jeśli nie, po prostu naciśnij ten przycisk i zdjęcie zostanie wysłane. Jak widzisz, nie jest to zwykłe zdjęcie w czacie, a druga osoba może je zobaczyć tylko raz. Mam nadzieję, że to wideo było dla Ciebie pomocne i do zobaczenia w następnym.